Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Księcia z Persji, czyli naszej bardzo źle wykadrowanej antycznej wersji parkouru. Eee, idziemy dalej, tutaj... A, tego nie chcieliśmy zrobić, nie, nie chcemy zapisywać, nie chcemy oglądać wizji. wizji. Eee, coś tam ostatnio z Falaną biegaliśmy, chyba. Chyba się nazywała Falana? Czy jakoś tak. Jeżeli pamiętacie, to powiedzcie. O, ona tutaj jest i...
Myślisz, że mógłbyś wspiąć się na ten mur?
Jest za wysoko.
Na mur? Na mur się nie wespnę.
Zobaczę, czy uda mi się przejść przez ten mur.
Ale tutaj na tą skałę powinienem się móc wspiąć. Dobrze, skoro się wsp... Prrr, szalon... No prrr! Do góry... Ajajajajaj. Jednak przyznam, wolę, wolę stałą kamerę za pleców. Dobra, tutaj nie, ale tu możemy chyba wejść i realnie. Drzewko. Kokosów nie ma i zgłodniałem. Byśmy coś zjedli, a tak to... Buu. A, p, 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 p. Tu możemy zeskoczyć. O, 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 gałąź jest. Oszczy. Dobra, wracamy na górę. Bo na tą gałąź chcemy skoczyć. Jep, idziemy dalej. Hoppa. No i otwieramy drzwi kobiecie, jak na dżentelmena prawdziwego przystało.
Ciekawe, jak przetrwały na pustyni.
Nie wydaje mi się, żeby przeżył.
Eee,
Ciekawe, do czego to
co my tu mamy? Co to jest? Co to za ptaki? A sio, nie mam żadnych ziaren. No to nie było zbyt inteligentne z mojej strony. Au. Mm, dobra. Póki jeszcze jest początek odcinka i większość osób ogląda, dzisiaj później, ale niewiele później, myślę, że jeszcze spokojnie przed piętnastą, a może nawet i e, wcześniej. Dzisiaj, czyli mam na myśli piątek, e, w którym... Aj, coś nie idzie nam walka z nim. Aj. E, dzisiaj mam na myśli piątek, e, pojawi się specjal. E, trochę spóźniony specjal z okazji pięćdziesięciu filmików. E, jeżeli się nie pomyliłem z liczeniem, to ten filmik, który teraz oglądacie, on powinien być właśnie tym pięćdziesiątym. Przerwa na małe żyganie. Wróciliśmy. E, tak, on powinien być tym pięćdziesiątym filmikiem. Do góry, nie podejdziesz, dobra. E, on powinien być tym pięćdziesiątym filmikiem. Tamten będzie pięćdziesiąty pierwszy w tle. Teraz słyszycie mojego wielkiego faila, czyli oczywiście niewłączonego e, S F-a. To szyjna. Patrzcie, kurczę, no tylko znajdzie dziurę od razu. Jak facet normalnie. Czekajcie, ona tam się pojawi. Żeby ty...
Pociągnę za dźwignię.
A ciągnij!
Tu jest następna szczelina.
Zobaczę, dokąd prowadzi.
A patrz, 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 patrz. I za szczeliną my tutaj mamy...
Osławiona menażeria Azad. Duma i radość sułtana.
Tak. Osławiona menażeria.
Jeden z cudów świata. Od dziecka śniłem i marzyłem, by ją zobaczyć na własne oczy.
Jeden z cudów świata?
A teraz to było miejsce zbrodni.
Chyba że jedziemy na, chyba że jedziemy na trochę innym świecie.
Opuszczona ruina, zniszczona przez piaski czasu.
Tu jestem!
Odwróć się. No fajnie, że tu jesteś. Odwróć się. Czy uda nam się od tego odbić? Udało się. I idziemy dalej. Opa! Pięknie. Mm, dobra, zaryzykujemy. Tak, tu chyba mieliśmy iść. Dobra, dobra. I wyżej. I realnie, normalnie w cyrku mógłby pracować. Nie wiem, co prawda po co chyba by słoniowi podało żarcie, ale by... No, wchodź, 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 przewróć się i idealnie. No, wchodź do góry. Tu powinniśmy spokojnie przebiec. Chyba nam się nie udało. Hmm. No, dobra. Czyli tutaj musimy się po prostu przesunąć. Miałem nadzieję, że uda nam się... Miałem nadzieję, że uda nam się po ścianie jeszcze pobiec po tym wyskoku. Niestety ta gra nie obsługuje aż tak karkołomnych rzeczy. To jest parkour dla początkujących tylko. Skakuj i przeskocz. Idealnie. Eee, mm, może głupie pytanie z mojej strony, ale gdzie my teraz mamy iść? Eee, ktoś ma jakiś pomysł? A, czy ta gałąź nie... Tak, ja myślałem, że ta gałąź tu zwisa. Ona tu była bardziej taka jak po wiagrze. Jednak. Dobra. W tą stronę nie? Czyli pchamy. Pchaj, pchaj, pchaj. Pchaj, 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 pchaj. O, tam mamy punkt save'u. Ale to nie będzie jeszcze save, w który cokolwiek nam...
Zobaczyłam, jak się otwierają drzwi.
Jezu, jaka ty jesteś spostrzegawcza. Jestem z, z ciebie dumny. Wracaj tu. Jepa. Idealnie. I punkt save'u. Tak, zapiszemy. Nagrywamy dopiero powiedzmy pięć minut.
Dobra, nie chcemy tego filmiku. Nie chcemy, żeby nam zdradzali, co się dalej będzie pojawiać.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Yy, ogółem jedna ważna rzecz. Napiszcie, czy chcecie, żebym wycinał te scenki z sejwowaniem. Yy, nie za bardzo chciałem je wycinać do tej pory, z prostej przyczyny, dlatego że sporo też przy tym gadam. Yy, a jakby nie patrzeć, jest to live commentary, czyli tutaj to, co mi się wydaje, że mówię w sposób inteligentny, jest dość istotne. Nie wiem, co tutaj zrobimy. Drabinę. O, i od razu do nas idzie.
Dzięki!
Spoko. Ładnie wyglądasz od dołu. Mhm. Zeskakuj. Zeskakuj. No. Jedziemy dalej. Gonią. Goń, nie ucieknie. E, patrzę na nas. Raz, dwa, trzy, bo patrzy. Nie ruszam się, nie ruszam się, nie ruszam się, nie ruszam się, nie ruszam się. Uciekam. No nie, ona jest zbyt niebezpieczna.
Jeśli do tej pory wierzyłeś w to, co mówiłem, to może uwierzysz również, jeżeli ci powiem, że gdy przechodziliśmy przez te ruiny, coraz bardziej coś ciągnęło mnie ku dziewczynie, która szła ze mną.
Nie, nie wierzę.
Rozsądek kazał mi nie ufać jej, bo miała dobry powód,
Nie wierzę, nie miałeś widoku z dołu, który my mieliśmy.
ale dała się poznać jako lojalny kompan. I przyznaję, byłem wdzięczny za towarzystwo kogoś z krwi i kości, kogoś takiego jak ja.
A tam. Scenka żygania?
Nie mogę dosięgnąć.
Scenka żygania. Nie, nie pomagaj mi. Jakoś sobie dajmy radę. A, czyli tu trzeba coś podsunąć. No, popsu... No i my chcemy tu skoczyć na górę. Rozwal to. Tak, to tak trzeba było. Idealnie. Odzyskamy trochę piasku. Idealnie. Nawet całe odzyskaliśmy, ależ my jesteśmy okropni. Dobra.
Cudownie.
A znowu szpara. Nie to, żebym narzekał, szpary są fajne.
Hej, tu nie ma drzwi.
Stań na tej płycie naciskowej, dobrze?
No, no. Mm, tak. Jakich drzwi nie ma?
Niby jak mam przejść?
A zostań tam.
Nie wiem! Możesz prześlizgnąć się przez szczelinę albo coś?
A, a, boję się. Dlaczego te pułapki się nie otwierają? To było głupie z mojej strony.
Tu jestem.
Mm, naprawdę mi się nie podoba, że te pułapki się nie otwierają. To był fail niesamowity.
Odruchowo wcisnę. No, wskakuj do góry. Spację, ale to... Nie wiem, coś...
W porządku. A teraz otwórz drzwi.
Co masz na myśli?
Otwórz.
Jak otworzyć?
Ale co mam na myśli otwierając drzwi, mówiąc otwórz drzwi? E, otwórz drzwi, unosząc drzwi. E, gdzie ty tam patrzysz? E, aha, otwórz drzwi, co masz na myśli? Czyli my mamy gdzieś teraz tam wrócić. Ajajaj. Co mam zrobić? No w ogóle co to było za pytanie? Otwórz drzwi, co masz na myśli? No, co mam na myśli mówiąc otwier- otwórz drzwi? Hmm. A na myśli otwórz drzwi. Dobra, ale wróćmy, zobaczmy, czy tam coś się uda nam zrobić. A, to mamy. Dobra, nie rusz i wyciągaj. Eee, nie wiem, czy to mówiłem w poprzednich odcinkach, ale tym razem to na pewno powiem. A propos pewnego komentarza, eee, bo wbrew pozorom zwracam uwagę na to, co piszecie. Oż ty. Oż ty, ale to było głupie z mojej strony. E, wbrew pozorom zwracam uwagę na to, co piszecie. Eee, czy ktoś orientuje się w jakimś sensownym sposobie, jeżeli chodzi o zmianę rozdziałki tej gry? Oż ty, no myślałem, że zdołam uciec. Zmiana rozdziałki, jakiś patch fanowski nawet, czy coś. Dobra. O kurde, nie wiem, czy zdążymy, chyba się nie wyrobimy. Sztydzi!
Wrota się zamykają! O nie!
O, już nie zdążymy cofnąć, czyli wrócimy do save pointa.
To nie miało miejsca.
Ale to zrąbałem. Tak, powtórz, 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 pewnie, że powtórz. Ale to było głupie z naszej strony.
Jak mam przejść?
Nie wiem!
Nie masz przechodzić, masz zostać w środku.
Możesz prześlizgnąć się przez szczelinę albo coś?
Dobra, ale tym razem przynajmniej wiem, co zrobić. Szkoda, że mamy tak mało życia, ale mamy przynajmniej wszystkie piaski. Czyli będziemy mogli to spokojnie cofnąć. Ło, ale przysięło. Dobra, poszło nam odrobinę lepiej.
Wrota się zamykają!
Szybko!
Przechodzimy spokojnie i pięknie.
Udało ci się!
Nie można było tak od razu? No chyba nie. Trudno, no co poradzimy. Jakoś nam nie wyszło. To wszystko wina... Tak, od razu mi się przypomniał wina Tuska, no ale dowcip. Ale to chyba... Ee, zdołałem przeskoczyć? Zdołałem przeskoczyć. Kolejny save point. Powoli się zbliżamy, już dwanaście minut z tego co się orientuję trwa ten odcinek. Nie chcemy oglądać spoilerów.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
dwanaście minut trwa ten odcinek. Wstawaj, wstawaj, nie ma takiego spania. Pobudka, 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 pobudka. Ehm, a ty. Dobra. Mm, stwierdzenie, że to było podwójnie głupie z mojej strony, to będzie chyba za mało, nie? Ojej. Tam nie wskoczę, nie podbiegnę. No to żeśmy stracili teraz dużo piasku bez sensu. Mm. Przeskakuj tam. O, ty no, fajtłapo. No to...
Poczekam tutaj.
Tak, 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 czekaj, czekaj. Brr, szalona. Nieruchawa. Znaczy się nie ruszająca się. O czym wy w ogóle pomyśleliście? Oho. Bardzo śmieszne. A, ja muszę może blokować trochę. Wiecie, że blokowanie pomaga? To niesamowite, ale blokowanie pomaga na żygające sceny. Dobrze. Oż, niedobrze. O kurde, to już tylko jeden piasek nam został. No i tam jeszcze. Dobra, udało się. Odzyskamy trochę piasku. Pięknie. I... O Jezu. Nie. Jezu, jak ja nie cierpię.
Naprawdę, ja jestem za tym, żeby w każdych grach T T P czy T T P pochodnych e, był jednak widok zza pleców. Ale idealnie zza pleców e, bohatera, a nie tak jak tutaj w jednym miejscu. No, co to było? Dlaczego mi przesunęło? A to cholerstwo. Przez przypadek. Gin. A ty chodź, chodź. O, chodź. No, następny, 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 następny. Gdzie następny? Gin. No. LOL. Wyjmij broń. Jeszcze tu jest jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze są. Jezu, i to nie jeden. Pięknie. Skąd was tyle? Porypało was? Gin. Mam nadzieję, że ty jesteś ostatni. Ty, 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 tu. Ja sobie zdaję sobie sprawę, że... Jezu. Jezu, no. Dlaczego on schował broń? Ajajajajaj, scenka na żeganie. Standardowo. Naprawdę, jeżeli ktoś mi jest w stanie wytłumaczyć, dlaczego obligatoryjne? Nie. Przymusowe. Tak, obligatoryjne to jest słowo, które swego czasu e, robiło wśród moich znajomych furorę. Ale to może na jakąś inną historię. Mm, na jakąś inną historię. Opowiastka. E, czemu te scenki są przymusowe? E, o, zobaczmy. Co tutaj? Gdzie tutaj możemy się dostać? O Jezu. Nie tu chcemy iść. Nie tu, no. Skocz na to. No, trochę życia straciliśmy przez ten skok. No super. Jestem po prostu w siódmym niebie. Jakaś woda, woda, coś?
Skarabeusze!
Nie, walka.
O nie!
Ona mnie zabiła. Czy ja dobrze widziałem, że od niej dostaliśmy strzałą? Tak, od niej dostaliśmy strzałą.
Ona nas zabiła.
Dziwne. Mam wrażenie, że już to kiedyś przeżyłam.
No cieszę się, że kiedyś to przeżyłaś. Ja też bym chciał to przeżyć. Nie zabijaj mnie. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. <gasps> Czyżby to był zbiornik z wodą, zbiornik z wodą, zbiornik, tak. Napisie. Pi, pi. Oszczy. A ty nie strzelaj z tego łuku. Normalnie. A, nie muszę oszczędzać życia, zaraz będę miał odnowione życie. Ogółem przeżyję do następnej scenki żygania przy każdej walce, o ile tylko ona nie będzie nam strzelać, e, mi strzelać w plecy. Pi, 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 pi. Idealnie. A się umaskałeś tą wodą. Nie mam pojęcia, jakiego słowa przed chwilą użyłem. Chciałem powiedzieć umazałem. Umazałeś nawet. E, ale jakoś tak mi nie pasowało to do wody w pewnym momencie. Więc upaćkałeś i wyszła taka hybryda.
Łaźni.
Dobra, myślę, że ta walka, że po tej walce będziemy mogli zasejwować i to będzie koniec dzisiejszego odcinka, ale to najpierw może zróbmy walkę. Jeszcze solidny rozpierdziuch będzie. I już, jednej kurtyzany mniej. Poganiacza niewolników też. Idealnie. Idealnie, pięknie. Ile ich tu w ogóle jest? Nie wiem, co to pałac Maharadży, czy co, że tyle służby. Aleśmy ją podźgali, a jego nadziali. E, pum, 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 pum. No to idziemy dalej. Tu będzie dalej jeszcze walka, bo nie schowaliśmy żeganka do pochwy. Ale mi się ziewać nagle zachciało. Mam nadzieję, że nie jesteście na to obrazieni. Już ty. Pięknie. I wyssany do dna. I teraz się zajmiemy kobietami. Albo się nie zajmiemy kobietami. Zajmijmy się kobietami. Tak. Kobietom nie można pozwolić czekać, zwłaszcza, że im się pali noworodek w brzuchu. Dziwne. Tak, ogółem, o ile przy męż- męskich przeciwnikach to jakoś nie sprawia problemu, o tyle Poświata z brzucha kobiety, poświata z brzucha kurtyzany już budzi jakąś... Co to było? Nawet go nie walnęliśmy, po prostu się na nim oparliśmy. Idealnie. Jezu, co ona nam zrobiła? Teraz pomocy. Bieg, biegnij do niej. Widzieliście, jak on długo stał przy nim? Ja myślałem, że on nie może jej zadać obrażeń, czy coś. O, teraz nawet nie... To był prawdziwy samiec alfa. Nie pozwolił dojść do... No dobra, to było może trochę szowinistyczne. No ale to, to, to zrobił, no nie pozwolił dojść do kobiety. Tak, żygamy. I mamy cycuszkę przed sobą. Także myślę, że jest to idealny element na zakończenie, idealny moment na zakończenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że dalej będziecie oglądać tą ses- serię. Podobał się odcinek, łapka w górę, nie podobał się, łapka w dół, ale poprzyjcie to zawsze komentarzem, co się nie podobało, co zmienić, co poprawić. Takie rzeczy są dla mnie naprawdę ważne. Ja chcę modyfikować to, co się pojawia na moim kanale. Chcę, żeby to się wszystko poprawiało. Chcecie zobaczyć więcej? Zapraszam na mój kanał. Zapraszam też do kliknięcia przycisku subskrypcji, tak żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi informacjami. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dziękuję za spędzony czas. See you.